Tutaj jest tego
Wie pan, ja jestem tutaj drugi raz od czasu rozpoczęcia budowy, bo co jakiś czas <clears throat> mam zwyczaj jeżdżenia i oglądania, jak to wygląda. Muszę powiedzieć, że <clears throat> jak do tej pory wygląda to znakomicie, bo nie ma najmniejszych przestojów. Praca cały czas idzie według planu, no i już widać efekt, bo to jest sześćdziesiąt procent robót budowlanych wykonanych. Pokazuje ogrom całej budowli.
Nie zmartwiło pana, że hala będzie droższa? Tak się mówi, że o ponad dwadzieścia trzy miliony koszty wzrosły.
Proszę pana, koszty wzrosną z różnych powodów, między innymi z tego, że będzie zmieniona konstrukcja dachu i to troszeczkę podwyższy koszty.
Ale nie martwi to pana no, w obecnej sytuacji finansowej miasta?
Wie pan, bardzo mnie martwi. Bardzo mnie martwi. Bardzo mnie martwi w ogóle cała sytuacja i e, mediów e, drukowanych, wszystko w telewizji, bardzo mnie martwi wszystko.
Dlaczego konstrukcja dachu musi zostać zmieniona?
Proszę pana, e, zmieniły się w tej chwili e, przepisy dotyczące koncertów i okazuje się, że cała aparatura musi być podwieszona pod dachem. Po prostu nie można stawiać, tak jak do tej pory, takich no, ścian praktycznie rzecz biorąc, z całą aparaturą i reflektorami nagłośnieniową. Musi być to podwieszane pod sufitem.
Panie prezydencie, na mistrzostwach w siatkówce się tutaj spotkamy?
Ja sądzę, że się wcześniej spotkamy, bo tutaj jest też jeszcze koncepcja, jako że tutaj podawano te elementy, do których już są podpisane umowy, natomiast jest jeszcze kilka rzeczy, które są w fazie rozmów, między innymi taki turniej zawodowego boksu o Mistrzostwo Świata.
Panie prezydencie, gdyby teraz miało dojść do rozpoczęcia hali, zdecydowałby się pan y, też na taką inwestycję?
Oczywiście, wie pan, proszę, proszę Państwa, to nie jest, to jest hala, która świadczy o metropolitalności Krakowa. Cały czas się mówiło o tym, że w Krakowie są potrzebne dwie inwestycje, Centrum Kongresowe i hala. Po to, żeby można było ściągać tutaj ludzi, żeby mogły się odbywać pewne e, imprezy o różnym bardzo charakterze. I to uznano zawsze we wszystkich rankingach, we wszystkich badaniach za rzeczy niezbędne. Dlatego też to budujemy. Jak Państwo wiecie, ta hala miała swoją historię, bo pierwsza wersja była zupełnie inna, w zasadzie taka nie do przyjęcia. To też się spotkało, prawda, z pewną krytyką, ale sądzę, że w kontekście tego, co widzimy w tej chwili, dobrze się stało, że tamtej wersji nie przyjęliśmy.
Dla pana to najważniejsza inwestycja w takim razie w, w ciągu wszystkich kadencji?
Jedna z najważniejszych, wie pan, bo trochę tych inwestycji jest.
Będą kolejne, bo słyszy się, że już brakuje pieniędzy.
Wie pan, jeżeli Pewne gazety wydają się jako dwa tytuły z tym samymi materiałami, to znaczy, że na wszystko brakuje pieniędzy.
Panie prezydencie, jeszcze zapytam o taką rzecz, bo obliczyliśmy, że za tą halę za trzysta milionów można byłoby na przykład wybudować tysiąc mieszkań komunalnych.
Ależ oczywiście, proszę pana, tylko że musimy budować i to, i to. Ja bardzo lubię takie przeliczenia, ile można by wybudować, ile, a wie pan, ile becikowego można by zapłacić za to? Straszne ilości. Straszne, naprawdę.
No ja wiem, ale czy...
Dla całego województwa na parę lat. Proszę pana, no nie, musimy sobie zdać sprawę z pewnych rzeczy, że są potrzebne i te rzeczy, i te rzeczy. I jeżeli chcemy się rozwijać, jeżeli chcemy iść naprzód, to musimy podejmować pewne decyzje. Jak gdy idzie o mieszkalnictwo budowlane, to jak pan wie, wybudowaliśmy jedno osiedle na Magnolii, drugie kończymy teraz na Łazach i przymierzamy się do dalszego budownictwa, a oprócz tego kupujemy także mieszkania.
Panie prezydencie, czy istnieje jakieś ryzyko, że hala nie będzie mogła na siebie zarobić?
Wie pan, no nie chciałbym takiej y, okoliczności brać pod uwagę, albowiem y, biznesplan wskazywał, że powinna na siebie zarabiać. Zresztą ten ekran L E D owy, o którym była mowa tutaj, to jest między innymi przeznaczony także na reklamy, płatne reklamy.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Panie prezydencie, jeszcze jedno tylko. Czy na dziś wiadomo, czy operatorem hali będzie jakaś miejska instytucja, czy będzie to zewnętrzny operator? K B F, czy na przykład ktoś
Na razie ma, na razie jest K B F, który ma w swoim zakresie działania kulturalne, natomiast szukamy operatora na, in-, na inny punkt.
zewnętrznego?
Panie prezydencie, starczy pieniędzy i będą zezwolenia na to, żeby dokończyć tą drogę, dojazd z drugiej strony do hali?
Tak, no, proszę Państwa, ta droga jest, to jest przybud-, przebudowa skrzyżowania tak naprawdę. Ona jest właśnie po to zrobiona i nie została wykończona, dlatego że ona stanowi w tej chwili drogę dojazdową do hali, a jak będzie hala czynna, to musi być to pełna droga przejezdna, także będzie zrobiona.
Czy będzie połączenie z drugą stroną?
Będzie. Dziękuję pięknie.
Dziękujemy. Dziękujemy.